Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek The Last of Us Part 1.
Skąd wiedziałeś?
Zapraszam do subskrypcji
O czym?
O zasadzce.
mojego kanału.
Walczyłem po obu stronach.
O. Więc często zabijasz niewinnych ludzi? A, czyli często.
To ty powiedziałaś.
Intruzi zostaną zabici. Strzelamy do skutku. Ulepszono apteczkę.
O, pewnie te dupki tutaj śpią.
Apteczki są skuteczniejsze o 33%. Wciśnij przycisk panelu dotykowego, by obejrzeć.
Albo raczej spały. O, ci chyba nie byli zarażeni.
A tutaj coś jest.
To nieważne, nie zatrzymujmy się.
Stół.
Wytwarzanie przedmiotów. Apteczka. Ekwipunek jest pełny. Schemat wymaga alkohol i szmata. Mołotow. Można z ostrza. Można stworzyć. Schemat wymaga wiązanie i ostrze. Masz wiązanie 1 i 3/4. Broń bomba. Bomba dymna. Brakujące składniki. Brak cukier. Apteczka. Mołotow. Ostrza. Można stworzyć. Schemat wymaga wiązanie i ostrze. Masz wiązanie 1. Broń biała. Ulepszenie. Brakujące z ostrza. Można stworzyć. Broń biała.
No dobra, do dzieła.
Strzelba pompka. Dostępne ulepszenia. Szybkość przeładowania. Odrzut. Strzelba o średnim zasięgu i niskiej szybkości przeładowania. Zadaje wysokie obrażenia. Szybkość przeładowania. Można stworzyć. Pozwala szybciej przeładowywać broń.
O, pięknie.
Plus 100% szybkości przeładowania. Koszt w częściach broni. 20. Wymaga 1. Narzędzi. Liczba twoich części broni. 38. Liczba twoich narzędzi. Zasięg. Zwiększa zasięg broni. Odrzut. Można stworzyć. Zmniejsza odrzut. Zasięg. Szybkość przeładowania. Można stworzyć. Pozwala szybciej przeładowywać broń. Plus 100.
Szybkość przeładowania. Zasięg. Odrzut. Można stworzyć. Zmniejsza odrzut przy wystrzale. Minus 40. Odrzut. Zmniejsza odrzut przy wystrzale. Minus 30% odrzut. Strzelba pompka. Nie ma ulepszeń do karabin myśliwski.
Zajebiste.
Nie ma ulepszeń do wytworzenia. Karabin o długim zasięgu i słabej szybkostrzelności. Strzelba łuk. Nie ma ulepszeń do wytworzenia. Bezgłośny łuk o średnim zasięgu. Kabura na broń krótką. Pistolet, rewolwer. Nie ma ulepszeń do wytworzenia.
Na pewno się nie rozpadnie.
Ja głównie używa strzelby do strzelania.
Wytwarzanie przedmiotów. Apteczka. Bomba dymna. Brakujące składniki. Brak. Cukier. Schemat wymaga. Cukier i ładunek wybuchowy. Masz. Cukier. 0.
No dobrze, jest most. Tak się stąd wydostaniemy. Eli, zwolnij, zaczekaj na mnie.
Co? Jestem tutaj.
A może mi dasz pójść przodem i ściszysz nieco głos?
Okej.
Masz suplementy. 30. Naciśnij przycisk panelu dotyk. Wytwarzanie przedmiotów. Apteczka. Ekwipunek jest pełny. Schemat wymaga alkohol i szmata. Ulepszenia. Maksymalne zdrowie 1. Za mało suplementów.
Świetnie.
Umiem gwizdać!
Masz kolejny powód, żeby mi dogryzać.
Ale bajer!
Ona jest zajebista.
Co tu się stało? Twoi koledzy łowcy tak robią?
Tam są ludzie, nie?
Co to było?
Tak, są ludzie.
Nie wiem.
Gdzie uczyłeś strzelać?
Eli, schyl się.
Stary, odwal się.
Ukryj się.
Miałeś całe stado i niczego nie trafiłeś.
Zaraz trafię ciebie.
<laughs> Widzę, że naprawdę się wkurzyłeś. Jeśli potrzebujesz lekcji, chętnie ci pomogę.
No, dobra.
Strzelba pompka. Amunicja do strzelby. Załadowano. 4. Rezerwa. 2. Krop. Rewolwer. Amunicja do rewolwer. Amunicja do rewolweru.
Gdzie oni są? Powinni tu być.
Załadowano. Strzelba pompka. Amunicja. Strzelba pompka.
Pracują na autostradzie.
Amunicja do strzelby.
Nie zdziwię się, jeśli złapią następnych turystów.
Załadowano. 4. Rezerwa. 2. Kropka.
To miejsce to żyła złota, cholerni szczęściarze.
Skoro na nich czekamy, sprawdź, czy da się coś tu zebrać.
Nic tu nie ma, chodźmy dalej.
Tu.
Pieprzyć to. Nie mam zamiaru dłużej czekać. Zobaczmy, co kombinują te dupki.
Zawsze to robią. Przysięgam, że jeśli znowu coś przed nami ukryją...
Jasne. I co wtedy zrobisz?
Zobaczysz.
Zobaczę.
Rewolwer. Amunicja do rewolweru. Załadowano. 6. Rezerwa. 0. Kropka.
Chyba sobie poszli. Oni mnie przerażają. Czy w tym mieście są sami łowcy?
Na to wygląda.
Tędy.
Strasznie daleko ten most.
Dotrzemy tam.
Wow. Punkt kontrolny bez żołnierzy wygląda dziwnie.
Tak wygląda większość stref. To miejsce jest opuszczone od dłuższego czasu.
Dajcie nam nasze racje. Słyszę łowców.
Ja też. Staraj się być cicho, okej?
Ale ganiamy się za jakimś turystą.
Ej, brałeś w tym udział? Słyszałem o tym.
Tak, jedna laska nie chciała się poddać. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś miał tyle energii. Załatwienie innych trwało parę minut, ale ją tropiliśmy kurwa 5 godzin.
Jezu, czasami trzeba się narobić, żeby coś zarobić.
Chyba tak. Już mieliśmy sobie odpuścić. Wtedy ona zaczęła do nas strzelać. A mogła uciec, głupia pipa. Kazałem dwóm chłopakom ją zająć. Wziąłem karabin, wycelowałem jej w czerep. Jeb! Załatwiona.
Cholera, może trzeba było wziąć ją żywcem, zrobić z niej jedną z nas.
Nie, nie dałoby rady. Zabiłaby nas wszystkich we śnie.
Jest picie.
Wypicie.
Rewolwer, amunicja do rewolweru, załadowano, 6, rezerwa, 0, kropka.
Kurwa.
Szef mówi, że wkrótce rozszerzymy działalność.
Nowy szef. To samo pieprzenie.
Nie wiem, mamy wystarczająco ludzi pilnujących wszystkich wyjść, więc możemy powiększyć perymetr.
I co nam to da?
Nie wiem, może znajdziemy trochę benzyny i uruchomimy więcej generatorów. Chętnie uruchomiłbym jeden z tych starych projektorów. Można by obejrzeć jakieś filmy.
To się nie wydarzy. Za często słyszałem gadkę o ekspansji. Zawsze, gdy próbujemy, kilku z nas idzie do piachu.
Jest ich więcej za tobą!
Skąd wiesz, może teraz będzie inaczej.
Nie oczekuj za wiele, młody. Dłużej pożyjesz.
Po lewej.
Pięknie. Chodź, chodź tu, kurwo.
O, w mordę. Ten koleś ma strzelbę.
Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.